Który nauczyciel stracił szacunek wszystkich w jeden dzień? Pisałem mój stanowy egzamin z hiszpańskiego, kiedy zadzwonił mój telefon. To był hospicjum mojej mamy. Twoja matka szybko się pogarsza. Ma może 30 minut, jeśli ma szczęście. Hospicjum było 20 minut stąd. Jeśli szedłem, 10, jeśli biegłem. Pani Nowak nawet nie podniosła wzroku ze swojego schowka. Telefony w dół podczas stanowych egzaminów albo automatyczna porażka. Nie, nie rozumiesz. Twoja mama umiera od miesięcy, prawda? Wygodny czas na dzień egzaminu. Wyrwała mój telefon i zamknęła go w swojej szufladzie biurka. 28 minut zostało. Moja najlepsza przyjaciółka Izabela zerwała się. Po prostu go wypuść, proszę. Pani Nowak zasadziła się przed drzwiami jak ludzka barykada. Każdy, kto mu pomoże wyjść, dostanie zgłoszenie o nieuczciwość akademicką. Przez dziury w biurku mogłem widzieć mój telefon zapalający się wiadomościami. Proszę, pośpiesz się. Niewiele czasu pozostało. Wtedy głos dyrektora załamał się przez interkom. Proszę wysłać Arkadiusza Kowalskiego do biura po odbiór rodzinny w nagłym wypadku. Moje serce podskoczyło, ale pani Nowak podeszła do interkomu i nacisnęła przycisk. Hospicjum powiedziało, że popełnili błąd. Uczeń teraz pisze stanowy egzamin. Odwróciła się z powrotem do mnie, oczy zimne. Nie martw się, jestem pewna, że jest przyzwyczajona do ciebie rozczarowującego ją do teraz. Słowa uderzyły jak fizyczny cios. Coś pękło w mojej klatce piersiowej i nie mogłem oddychać prawidłowo. Wiedziałem, że miałem atak paniki. 18 minut zostało. Nagle dziecko z rodziny zastępczej, które nigdy nie mówi, wstało. Jego mama jest jedynym dorosłym, który zapamiętał moje urodziny. Jej ciasto było pierwszym tortem urodzinowym, jaki kiedykolwiek miałem. Proszę, pozwól mu się pożegnać. Usiądź, Antoni. Twarz Antoniego się załamała, ale opadł z powrotem na swoje krzesło. Pani Nowak przeskanowała pokój zwężonymi oczami. Wyzywa kogokolwiek innego do mówienia. Wiesz, co myślę? Odwróciła się z powrotem do mnie. Okrutny uśmiech bawił się na jej wargach. Założę się, że nawet nie jest chora. Jej palce latały po klawiaturze termostatu. Prawdopodobnie po prostu chce uwagi, jak ty zawsze chcesz. Bip. Tryb awaryjnego schronienia aktywowany. Zamki drzwi kliknęły. Byliśmy zapieczętowani w środku. 15 minut zostało. Mogłem jeszcze zdążyć, jeśli biegłem całą drogę. Moja klatka piersiowa była teraz ciasna, jakby ktoś na niej siedział. Moje serce było łamane na pół. Ma atak paniki. Ktoś krzyczał. Maja, uczennica ze specjalnymi potrzebami, teraz płakała. Winnie, wszyscy śmiali się z mojego jąkania. Jego mama nauczyła mnie ćwiczeń oddechowych. Robiła to codziennie za darmo. No cóż, pani Nowak stała teraz. Może gdyby Arkadiusz spędził mniej czasu odwiedzając ją, a więcej czasu studiując, nie musiałby udawać nagłych wypadków. Mój Apple Watch zabrzęczał. Alert monitora serca mamy. Jej parametry życiowe spadały. 12 minut. Może jeśli sprintuję, żeby ją zobaczyć. Byłem teraz na kolanach, sapiąc. Proszę, ona umiera. Telefon w klasie zaczął dzwonić. Halo, czy to liceum Arkadiusza Kowalskiego? Jego mama jest. Bip. Pani Nowak wyciągnęła telefon w połowie zdania. Niesamowite, jak hospicjum wie dokładnie, kiedy piszemy stanowe egzaminy. Ela, cicha dziewczyna, która zawsze była pokryta siniakami, wstała trzęsąc się. Słuchała mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Uratowała moje życie. Nie udawałaby tego. Proszę. Pani Nowak odwróciła się do mnie z czystym jadem. Cóż, to ta sama matka, która sprawiła, że dostałam upomnienie w zeszłym miesiącu. Uważaj to za karmę. Nie ma za co. 8 minut zostało. Moje nogi się poddały. Czołgałem się w kierunku drzwi. Wtedy Ania, perfekcyjna, prymuskna Ania, która nigdy nie dostała szlabanu w swoim życiu, weszła na swoje biurko. Mam coś do wyznania. Pani Nowak odwróciła się gwałtownie. Aniu, co ty? Oszukiwałam na każdym teście. Ukradłam klucze odpowiedzi. Schackowałam twój komputer. Co? Sprawdź swój komputer. Wszystko tam jest. Pani Nowak porzuciła drzwi, grzebiąc przy haśle do komputera. Ania odwróciła się do mnie i chwyciła moje ramię. Okno teraz. Cała klasa wybuchła. Biurka walące. Dzieci krzyczące fałszywe wyznania. Chwyciłem krzesło trzęsącymi się rękami. Rozbić. Szkło wszędzie. Byłem przez okno, tniąc moje ręce, uderzając o ziemię, biegnąc. 6 minut. Biegłem, jak nigdy wcześniej nie biegłem. Moja klatka piersiowa w ogniu, serce kruszące się z każdym krokiem. Wpadłem przez drzwi hospicjum. Pokój 119. Moja mama wyglądała tak mała w tym łóżku. Jej skóra była papierowo cienka, prawie przezroczysta. Kiedy wpadłem przez drzwi, całkowicie bez tchu, z krwią kapającą z moich rąk, jej oczy zamrugały otwarte. Mamo, kocham cię tak bardzo. Przykro mi, że. Ścisnęła moją rękę, zbierając każdy kawałek siły, jaki jej został. Jej wargi znowu się poruszyły. Pochyliłem się blisko. Kocham. Jej usta uformowały kształt ciebie, ale nie wyszedł żaden dźwięk. Jej ręka zwiotczała w mojej. Cała klasa wpadła przez drzwi 5 minut później. Wszyscy za mną pobiegli. Dziecko z rodziny zastępczej upadło na kolana. Izabela trzęsła się z wściekłości. Nawet błazen klasowy po prostu tam stał. Łzy spływające po jego twarzy. Pani Nowak ukradła ostatnie słowa mojej matki. Wszyscy wiedzieliśmy, co musi się stać dalej. Reszta całej historii jest poniżej w linku lub na moim kanale.